Także fajnie moim zdaniem odwiedzić. W sumie jesteśmy w dżungli, a wokół są różne świątynie. Oczywiście Budda wszędzie, <laughs> ale jest fajnie zielono, jest dużo cienia.
Fajnie i całe...
Widać cały Chiang Mai w sumie.
Tak, właśnie fajna panorama jest tutaj i też nas straszyli, że dużo komarów będzie po drodze, a w sumie nie było jakoś dużo na tym szlaku.
No coś tam było, ale, ale do, do wytrzymania.
Też się fajnie szło, bo było dość chłodno i przewiewnie, bo cały czas się szło dżunglą. Kasia się śmieje, że znalazłem nowe hobby, czyli filmowanie pająków.
Tak, jest bardzo dużo pająków, ale takich naprawdę ogromnych.
Ale ładnych. Nie takich jak w Polsce w garażu, tylko kolorowe, takie ładne pająki.
Nie wiem, czy ładnych. Początkowo ta świątynia służyła jako miejsce odpoczynku dla mnichów wędrujących do innej świątyni, która znajduje się jeszcze wyżej na samym szczycie góry. Po wybudowaniu drogi na szczyt, świątynia ta stała się rezydencją mnichów i miejscem medytacji.